Twój telefon komórkowy się zepsuł. W e-mailu do kolegi z Anglii opisz, w jakich okolicznościach zepsuł się twój telefon. Wyjaśnij, dlaczego niedziałający telefon jest dla ciebie kłopotem. Poinformuj, co zamierzasz zrobić, aby mieć nowy telefon. Możemy się zastanowić tutaj, w którym miejscu możemy się najbardziej rozpisać. Wydaje mi się, że najprościej będzie w punkcie drugim, ewentualnie trzecim. W punkcie drugim wyjaśnij, dlaczego telefon niedziałający jest dla ciebie kłopotem. To można powiedzieć, że nie mogę oglądać filmów, nie mogę dzwonić do kogoś, nie mogę się umówić na spotkanie. Takie rzeczy, które na co dzień robimy, to łatwo przychodzą nam do głowy. Również punkt trzeci jest takim punktem, w którym możemy troszkę się rozpisać, co zamierzasz zrobić, aby mieć nowy telefon. Możemy przedstawić, jakie możliwości istnieją. Tutaj będziemy pisać o tym, że ktoś z naszej rodziny ma restaurację. Też możemy tą restaurację ewentualnie troszkę opisać. Ale tutaj w naszym przykładzie to tak, no dość krótko tutaj napiszemy. Ale zawsze to jest taki punkt, w którym można się w razie czego trochę bardziej rozpisać. No to zaczynamy. Hi Jack. Something is wrong with my mobile phone. Czyli cześć Jack, coś jest nie tak z moim telefonem. Tak, to jest to zdanie, które już jest na arkuszu. Teraz my zaczynamy swoją twórczość. Yesterday, when I was running to school, it fell out from my pocket and it hit the ground. Wczoraj, kiedy biegłem albo biegłam do szkoły, spadł, wypadł z mojej kieszeni i uderzył w ziemię. When I looked at it, the screen was black. Kiedy popatrzyłem, popatrzyłam na niego, ekran był czarny. It's still black and I can't switch it on. Wciąż jest czarny i nie mogę go włączyć. Teraz punkt drugi, tak? Czyli sobie warto też cały czas patrzeć. Punkt drugi, czyli wyjaśnij, dlaczego niedziałający telefon jest dla ciebie kłopotem. Now I can't get in touch with my family or friends whenever I want. Teraz nie mogę się skontaktować z moją rodziną lub przyjaciółmi, kiedy tylko chcę. I can't go online during breaks at school. Nie mogę wejść w internet podczas przerw w szkole. I can't watch my favorite movies in bed. Nie mogę oglądać moich filmy, moich ulubionych filmów w łóżku.
Tutaj można oczywiście jeszcze coś tam dodać, że nie mogę w gry grać, ulubione, kiedy tylko chcę. Można się tak rozpisać, tylko też trzeba przez, pamiętać, żeby tak nie przesadzić, żebyśmy się w tych stu dwudziestu słowach zamknęli. Teraz przechodzimy do punktu trzeciego. Tak, warto te punkty cały czas sobie sprawdzać, czy piszemy na temat. Poinformuj, co zamierzasz zrobić, aby mieć nowy telefon. I can't afford a new mobile phone, so I'm going to work at the weekends and earn some money. Nie stać mnie na nowy telefon komórkowy, więc zamierzam pracować w weekendy i zarabiać pieniądze. My uncle is the owner of a restaurant, so I'm going to work there. Mój wujek jest właścicielem restauracji, więc ja zamierzam tam pracować. No i tak dobrze byłoby też jakoś fajnie zakończyć nasze wypracowanie, nasz mail. Na przykład have you ever broken your phone? Czy kiedykolwiek zepsułeś swój telefon? To jest czas present perfect, ale to have you ever właśnie do każdego tematu pasuje, więc nie bójmy się tego czasu używać. To jest łatwa taka konstrukcja have you ever plus trzecia forma czasownika. Tak, takie zdanie pasuje do bardzo wielu tematów tak na zakończenie. Czyli have you ever i coś, coś, co jest związane z tematem naszego maila. Write soon, X, Y, Z. No i zmieściliśmy się w dziewięćdziesięciu dziewięciu słowach, może nawet paru więcej, bo tutaj dopisałam coś. Nie, nie licząc tego hi Jack, something is wrong with my mobile phone. Wypracowanie mamy gotowe. A tak wygląda nasze wypracowanie po jeszcze takich poprawkach. Widzimy wstęp, trzy części, zakończenie i wtedy to jest wyraźnie, sami też widzimy, że wszystkie punkty zrealizowaliśmy. Tę poprawkę na koniec zrobiłam dlatego, że jeszcze w tym programie nie do końca potrafię y, operować, więc teraz już mamy na koniec gotowe wypracowanie. Dziękuję i powodzenia.